Oho. Witam również. Ktoś przyszedł. Ogólnie to jest ten, żeby nie pisać cały czas yy, tego, tych relacji na grupie, żeby nie spamić, no to po prostu tutaj robię i kto chce, to sobie wbija i ogląda. Dobra. Symulujemy z Lechią, nie ma co grać. Marnować czasu. cztery jeden, Werkowski, dwie bramki i tyle. Dobra, w sumie kalendarzem przesymuluję. O, do meczu z Legią. Z Legią coś zagram akurat.
Eee, w trzeciej edycji mogę ci dać więcej, bo teraz no kariera jest zaczęta, masz osiemdziesiąt. Więc w trzeciej edycji ci tam mogę trochę podnieść, ale to no teraz tego nie zrobię. W sensie mogę zrobić, ale to na karierę się nie przeniesie. Także jak będę robił trzecią edycję, to mogę dodać więcej. Eee, no też można, Mo- mogę dać na obronę. O kurde, dziewięćdziesiąt trzy tego. Co tu się stało? <laughs> Już jest sto trzydzieści milionów zysku, to jest więcej niż było w tym, w Koronie. W Koronie przez cały sezon tyle dostaliśmy. A tu już jest sto trzydzieści. <laughs> Dobra, czas na mecz z Legią. Zagram akurat. Dobra, gramy.
Czeka nas dzisiaj bardzo ważne spotkanie, prawdziwa ozdoba tej fazy rozgrywek.
Kto Polska gola strzeliła kolejnego? Bo ja nie oglądam już.
Witamy wszystkich gorąco w ten pogodny, piękny
Ok, ściszam. O, no i git. Głośność komentarza na pięć i z trybun na pięć i tyle.
dzień. Aura zdecydowanie sprzyja graniu w piłkę.
Teraz git?
Ja nazywam się Dariusz Szpakowski, a dzisiejszy mecz skomentuję w znakomitym towarzystwie Jacka Laskowskiego. Przed nami już za moment kolejne emocje w Ekstraklasie.
Krzemiński, polski Kante.
Jacku, zapowiada nam się widowisko.
Tak samo skromny i tak samo dobry.
Witamy Państwa. Dziś na trybunach naprawdę gorąca atmosfera. Obie drużyny będą chciały powalczyć o zwycięstwo i ciekaw jestem, jak wejdą w mecz.
Nie no, Wszołek mi Wawrucha objechał, no.
Miejmy nadzieję, że nie zabraknie nam tutaj zdrowych piłkarskich emocji.
Genialne podanie.
Ostatecznie nic nie będzie z tego ataku.
Stachnik, co ty robisz? Sabotujesz.
Nie udało się wyjaśnić sytuacji, z tego wciąż coś może być. Mogło być groźnie, gdyby piłka nie skozłowała.
Ale ta murawa, zapomnijmy o niej.
Stachnik, sabotażysta jeden.
Duży wpływ na przebieg meczu będzie mieć postawa gospodarzy. Jak sądzisz, jak sobie poradzą?
Ruszyli z kopyta i widać, że poważnie traktują cel na ten sezon, jakim jest Mistrzostwo Kraju.
Kurde. No nie. <laughs> Luquinhas się przewrócił.
Może jeszcze za wcześnie, by cokolwiek tutaj przesądzać, ale z pewnością nikt nie może być rozczarowany ich grą.
Najlepsze statystyki defensywne w lidze i stadion pełen kibiców.
Oho. Werkowski.
Dobrze, przebił się.
Werkowski. Werkowski, nie, za daleko wypuściłem piłkę.
Teraz na pewno! No, takie niewykorzystane okazje mogą się mścić.
Ale bramkarz zachował się fantastycznie.
Paluch weź, no nie, no i Paluch gubi krycie jak zwykle.
Będzie wrzut z autu.
Słowski, Wawruch. Odegranie.
Zobaczymy, co teraz zrobi. Zobaczmy, co zrobi.
Aj.
Spalony.
A, spalony był i tak.
Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Ciekawe, jak to rozwiąże.
Nie, no i to chyba gol jest.
Co teraz wymyśli? Bramkarz nie miał większych problemów z tym strzałem.
Ha, co to za strzał? Myślałem, że to pewny gol, a tu jakiś placek. Kurde.
Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie.
Stachnik co ślizgiem wjeżdża.
No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Tibbling. Ależ przeczytał to jak profesor.
Nie no, to Legia se może tak kopać tą piłkę. Gówno zrobią.
I piłkę przejmują rywale.
<laughs>
Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Za silne, za głębokie dośrodkowanie.
A Pekhart na, na skrzydle to na pewno coś zrobi.
Spokojnie przejęte przez bramkarza.
Paluszewski. Pięknie. Objechał. Kurde.
No i strata piłki. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
Się nie mogę przebić tej obrony Legii. Może teraz. Nie no, nie mogę.
Obrońca na posterunku. Tibbling. Będzie chyba podawał. Dobrze pomyślane podanie górą.
Nie.
Nie trafił.
Dobrze wyszedł w powietrze, ale zabrakło precyzji.
Pekhart tego nie trafił.
No może teraz coś w końcu. Nie no.
Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę.
Nie no, nie mogę. O!
Tibbling. Andre Martins. Co teraz zrobi? Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. No, mogą teraz skarcić rywali.
No pięknie, Stachnik do skrzydła. Nie, nie, nie mogę.
Zostawili mu miejsce na skrzydle. Świetnie minął teraz obronę.
Zabielski go nie dogoni.
Teraz, teraz.
Gol. Słupek!
Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku.
Jezu, nie mogę. Tu powinno być trzy zero Legia już.
Może teraz ruszyć skrzydłem. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę.
Tak mi nie idzie gra dzisiaj.
Będą szukać teraz okazji do kontry. Nie jest sam.
Wcześniej remis z jakimiś gówniakami austriackimi, teraz z Legią nie mogę wygrać.
Ma piłkę, co teraz zrobi? Udanie bramkarz wyjaśnia tę sytuację.
Nawet akcji stworzyć. O, Widmajer. No dawaj, ciśniesz tym skrzydłem.
Ładnie rozwija się ta akcja. Ma sporo możliwości.
Kurde, Werkowski, co ty robisz? Nie mogę, bo nie umie. A raz Kipi Grocha za tego wylewa w puszczę i może coś w końcu będzie. Mhm, teraz oceny trzeba zobaczyć.
Po pierwszej części remis bezbramkowy.
Kto był największym wylewem?
W tym meczu nic mu nie wychodzi, co zresztą widać w statystykach.
No, zdecydowanie nie jest to...
pięć zero, właśnie widzę, że pięć zero. Tadej Widmajer z najwyższą oceną. Czyli jakiś random z L K S-u, który gra tylko temu, żeby Brząkała nie grał. Śmiesznie. Dobra. Na drugą połowę tak samo.
Legia zaczyna drugą połowę meczu.
Opaluch nie zgubił krycia.
Strata w ataku. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę.
Oho. Oho. Nie.
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika.
No może teraz, Jakubski. I z laczka. Nie, prosto w obrońcę.
Cholewiak. Dobre wejście obrońcy, ale będzie wznowienie zza linii bocznej. Kibling. Po raz kolejny out.
<laughs> Piękne.
Uwaga, mamy strzał.
Nie no, no ja nie mogę w te bloki.
Świetnie to zablokował. Mają szansę, by prowadzić. Trzeba dobrze wykonać rzut rożny. Z narożnika, krótko po ziemi.
Krzemiński, Jakubski. Na pole karne idealna wrzutka.
Piłka w pole karne, są tam koledzy. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu.
Ha, Paluch nie dał się przejść.
Ciekawe, jak to rozwiąże. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi?
Oho, oho. Nie.
Wszołek. Podobno Inter Mediolan pomyślnie zakończył negocjacje w sprawie transferu, o którym ostatnio wszyscy mówili.
Co? Wile do Interu?
Taki zawodnik będzie na pewno sporym wzmocnieniem zespołu. Bez względu na kwotę transferu komuś należą się gratulacje.
Kurde, no Krzemiński.
André Martins. Zobacz, dobrze, ucieka obrońcom.
Nie.
No, groźnie, pachnie bramką.
Slisz i nie ma bramki.
Ależ wspaniale. Dośrodkowanie z rożnego.
Ja nie wiem, jak my tu nie przegrywamy z cztery czy pięć zero.
Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu.
E! Co to było?
Zobaczmy, co zrobi. Bramkarz na posterunku.
Oho. Teraz. Kozłowski. Kozłowski. Nie.
Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Stachnik sabotażysta.
No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
Kibling. No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Pięknie, Adi. Adi do Jakubskiego.
Ma piłkę, co z tego wyniknie?
Oho.
No, chciał odebrać piłkę przeciwnikowi, ale tak się tego nie robi.
Dośrodkowanie. Nie no, tą Legię trzeba pokonać.
Będzie rzut z autu.
Nie ma, że nie.
Spójrzmy, będzie zmiana w zespole Legii Warszawa. Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę.
Oho. Werkowski, Werkowski pięknie się obrócił.
Końcowy gwizdek coraz bliżej, kibice gospodarzy wyraźnie liczą na...
Uwaga, strzał!
Werkowski!
Prawidłowa reakcja, oddalił niebezpieczeństwo.
Naprawdę taka sytuacja na objęcie prowadzenia w tym meczu, po prostu trzeba takie wykorzystywać.
Legia, Murarze. Pięknie, Paluszewski.
Co teraz zrobi?
Za późno.
Zabrał mu tę piłkę. Andre Martins. Jeszcze piętnaście minut do końca regulaminowego czasu gry.
Wawruch. Stachnik. Pyk do Widmajera na skrzydło. Widmajer.
Będzie chyba podawał.
Werkowski, Wawruch. Wawruch odgrywa.
Wybijają teraz do przodu. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę.
Dobra. Dobra, to, to jest plan.
I tak oto tracą piłkę.
Zasłużył chłopak.
Ech, nie poszło to tak niesamowicie groźnie!
To z dystansu. Kozłowski, poprzeczka!
Nie ma gola! Trafiają w poprzeczkę. Piłka wraca na boisko.
Jezu, jakby to wpadło.
Do końca meczu dziewięć minut. No, piłka oddana w zasadzie bez walki.
Mara, dziewięć minut do końca, trzeba strzelić. Może teraz. Kozłowski, Krzemiński. Krzemiński za daleko. Wawruch, Krzemiński.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Ładnie między dwóch Jakubski.
Ma piłkę, co teraz zrobi?
Jakubski obraca się.
Ma. Czy będzie prowadzenie?
Krzemiński, Krzemiński dobija, Werkowski spalony.
Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie. Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Bardzo dobre ustawienie i wyczucie intencji strzelającego, no ale od tego właśnie są obrońcy.
No i Judasz wchodzi na boisko.
Niestety strata piłki.
Pięknie, Widmajer.
Niestety stracił piłkę. Kolejne celne podanie potwierdza swoje nieprzeciętne umiejętności.
Pięknie, Krzemiński.
Mknie z piłką na bramkę.
Krzemiński.
Znalazł się na czystej pozycji.
Krzemiński gol! dziewięćdziesiąta minuta.
Gol! Wreszcie doczekaliśmy się bramki w tym meczu.
W końcu.
Długo to trwało.
Do końcowego gwizdka nie pozostało dużo czasu. Nie wiem, czy to nie będzie jedyna bramka w tym meczu.
Mamy bramkę, która może zdecydować o losach tego spotkania.
Rzeczywiście, zwłaszcza w regulaminowym czasie gry.
No, teraz. Już nie zdążył.
Tibbling. To chyba ostatnia okazja, żeby coś tutaj jeszcze ugrali.
Nie.
Źle to zrobił obrońca, powinien był lepiej ją wybić.
Koniec.
Arbiter kończy mecz.
Wygrywamy z Legią jeden do zera.
No, w tym spotkaniu było blisko.
Ocen, no Bartosz Krzemiński oczywiście. A kto asystował? A on sobie sam odebrał piłkę, dobra.
Nie zabierzemy wiele czasu. Mamy tylko kilka pytań.
Oho. Jak to możliwe, że Kipigroch nie dostał kolejnej szansy? To go zmotywuje. Eee, ja patrzę dalej. Szczęście nic do tego nie miało, <laughs> przeważaliśmy cały, mie- cały mecz.
Dziękujemy bardzo.
O, no i jest. Dobra, koniec, ja idę na Discorda. Naura.